What a line, what a shape, hot design, this car is great. The look of the leader and master of class, 90s perfection, away from the past.
True, true, true. It's the new BMW.
Yeah, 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 yeah.
What a body, built on strength. Just your size, it goes the length. With luxury comfort, safety all around, quality and detail, and it's got that sound.
The cockpit has a clear array, information on display. Good road view and handling leisure, made for your pure driving pleasure.
True, true, true. It's the new BMW.
Siemano wszystkim. W dzisiejszym filmie bierzemy się w końcu za polerowanie BMW. Jak widzicie, mamy już ją umytą dokładnie. No i tak, jak mamy już umytą, to mam zakupioną glinkę i zakupiony ten lubrykant do glinki. Jak wyschnie samochód, będziemy ją całą glinkować, żeby pozbyć się jakichś tam niewidocznych paproszków. No i na końcu przed polerowaniem takim zmywaczem i to wszystko zmyjemy. Dobra, czekam, aż samochód się osuszy i będziemy glinkować. Zapraszam do oglądania.
Ok, a mamy auto na garażu, wyczyszczone, wyglinkowane. Już nie myję drugi raz gąbką, choć się powinno, bo zostały smugi, jak widzicie. Ale i tak przed polerowaniem będziemy go jeszcze odtłuszczać IPą, więc zabieram się na początku za maskę. Nie wiem, czy coś tutaj sobie oklejać, czy nie. Może tutaj trochę te spryski okleję. Lampy może tutaj trochę. Taśmą malarską po prostu. Zaraz pokażę wam, czym będziemy polerować. No, moja polerka. Pad mam dwa, mam taki żółty i biały. No ten jest trochę twardszy, na przykład tym twardszym spróbuję. Ale ogólnie są, ten jest średnio miękki, tak było napisane przynajmniej na pudełku. No i będziemy robić one step polish. Zobaczymy, jak to będzie szło, choć ona jest dosyć mocno porysowana maska. No i ogólnie cały samochód dosyć mocno porysowany. No dobra, to biorę taśmę, oklejam co chcę. No i biorę się za polerowanie, tylko sobie jeszcze wezmę jakąś wodę do nawilżenia padów. Ok, a więc maska jest odtłuszczona. Możecie zobaczyć, jak ona jest porysowana. No i jest dużo rys, trochę mniejszych, większych.
Tu błotniki, maskę mam ogarnięte i przód, jeszcze <clears throat> w ogóle cały tył, ale biorę się za dach. Chcę wam pokazać w ogóle, w jakim to jest stanie, bo nigdy w życiu nie miałem samochodu z tak kurwa chujową blacharką. Jakby nie wiem, co ludzie robili z tym dachem, że on jest taki matowy i cały w rysach. No jakaś, nie wiem, to jest jakiś kurwa żart. No ale dobra, biorę się teraz za polerowanie, biorę grubszego pada i może, znaczy twardszego i może jakieś wyższe obroty, nie? I zobaczymy, jak to będzie szło. A więc mam połowę dachu zrobioną, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ale powiem wam, że ta pasta jest naprawdę dobra, bo ci są jakieś małe ryski, na przykład w tym miejscu były takie, widać, że przejechane było przy jakimś myciu. To wszystko to poznikało i naprawdę to ładnie wygląda. A w tym miejscu było dużo takich rys, dotąd przejechałem, może tego nie widać, ale dotąd jest naprawdę takie gładkie, a tu się zaczynają ryski, których jeszcze nie było. No i jeżeli chodzi o dach, no to niektóre miejsca zarąbiście, na przykład tu jest no zero rysek, naprawdę gładki lakier, ale tu, gdzie właśnie jest taka, nawet widać, takie matowe się zrobiło. Ja to próbowałem nawet mocniejszą pastą zrobić, no i to jakby nie chce iść, nie wiem, czy to już, czy, no po prostu no nie mogę tego zeszlifować, to jest za głębokie rysy czy coś. No i to ogólnie idzie tak przez środek samochodu. Ale tutaj na przykład po bokach jest ładnie, ale tu widać, że jest chujowo. A tutaj niezrobione. Widać, że takie całe matowe, więc chociaż odzyskuje jakiś tam blask. No i dobra, biorę się za resztę dachu. A więc jest godzina 19. Ogólnie z tym polerowaniem naprawdę trzeba sobie zająć cały dzień, bo ja jak zacząłem go myć o godzinie 12, to skończyłem go o 18, więc tak to wygląda. No i teraz założyłem sobie koła. Takie mam 19 na lato. Pewnie będzie trzeba kupić dystans, bo okazało się, że felgi mają pierścień centrujący po T39. A założyłem te pierścienie centrujące, ale pewnie będzie biło. No ale ogólnie powiem wam, że na przykład drzwi, no to no jak widzicie, jest lustro. Gdzieniegdzie są jakieś tam ryski, ale widać mnie pięknie. <laughs> Więc jestem ogólnie zadowolony. Maska mogłaby być troszkę bardziej spolerowana, no i ten dach. No ale tak to reszta to naprawdę fajnie wyszła. W tym odcinku będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Siema.